Czy Vincent van Gogh cierpiał na schizofrenię? Tego oczywiście nie wiemy. W jego biografii można odnaleźć jednak objawy sugerujące właśnie tę chorobę. Podejrzewa się go jednak również o chorobę afektywną dwubiegunową, depresję czy zmiany neurologiczne spowodowane chorobą weneryczną. Żadnej diagnozy nie można ani potwierdzić, ani ostatecznie wykluczyć. Co wiadomo na pewno, to że był on genialnym, bardzo kreatywnym i niezwykle płodnym malarzem. O schizofrenii zaś uważa się potocznie, że jest chorobą genetyczną, choć nie jest to do końca prawda. Nie odkryto też dotąd jednego specyficznego genu odpowiadającego za jej występowanie. Najprawdopodobniej jest to zespół genów. Chciałbym się w związku z tym podzielić dzisiaj z Wami bardzo ciekawą teorią, która ma wyjaśniać, dlaczego ludzie do dzisiaj chorują na schizofrenię. Dlaczego jej poziom w populacji nie spada, pomimo że osoby, które chorują, mają dużo mniejsze szanse na przekazanie swoich genów, bo mają dużo mniejsze szanse na posiadanie potomstwa. Teoria ta koncentruje się na genach, które choć mogą powodować schizofrenię, to mogą być też odpowiedzialne za bardzo pozytywne cechy, jak wysoki poziom kreatywności czy twórczą wrażliwość u różnych ludzi. Będzie też trochę o samej schizofrenii i tym, co ją wywołuje, żeby lepiej zrozumieć kontekst. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zostańcie ze mną. Po więcej ciekawostek, cytatów, inspiracji, też dyskusji, informacji o tym, czym się zajmuję poza tworzeniem odcinków tutaj na kanał, powiązanych też z moją twórczością tak generalnie, zapraszam wszystkich na mój profil na Instagramie, Człowiek Absurdalny. Myślę, że fajne uzupełnienie tego, co dzieje się tutaj. A teraz do tematu odcinka. Przez lata temat schizofrenii, jak chyba większość ludzi, kojarzyłem przede wszystkim z filmów, które mniej lub bardziej wiarygodnie były oparte na różnych postaciach i historiach zmagających się z tą chorobą. Ale w pewnym momencie swojego życia zetknąłem się z nią dość osobiście, bo podczas studiów psychologicznych miałem praktyki w szpitalu psychiatrycznym i głównie spotykaliśmy tam i głównie rozmawialiśmy tam właśnie z pacjentami chorującymi na schizofrenię. I muszę przyznać, że sprawiało to, że były to bardzo takie wymagające, ciężkie zajęcia. To doświadczenie, ta obserwacja tych ludzi bardzo takie trudne emocje wzbudzała, między innymi we mnie. I od tamtej pory mam takie bardzo poważne podejście do tej choroby. Przyznam, że jest to chyba jedna z takich najstraszniejszych chorób w mojej perspektywie, z jakimi ludzie mogą się zmagać. Naprawdę takie dołujące było obserwowanie po pierwsze ludzi, którzy byli uwięzieni nawet nie tyle w swoim ciele, tylko uwięzieni w swoim umyśle. To było bardzo, bardzo, bardzo smutny widok tego, jak człowiek może przez tą chorobę być absolutnie opanowany, ale chyba najbardziej Takim smutnym, ciężkim doświadczeniem była rozmowa z ludźmi, którzy wychodzili już z tych epizodów schizofrenicznych, jeszcze przebywali w szpitalu psychiatrycznym i słuchanie o ich takim ogromnym lęku, ogromnej obawie, że teraz funkcjonują w miarę nieźle, czują, że wracają, ale są przerażeni cały czas tą myślą, że ten epizod może się powtórzyć, że ta choroba może wrócić i no, naprawdę niesamowicie współczuję tym ludziom. Uważam, że jest to bardzo, bardzo poważna choroba. Rozdział pierwszy. Czym jest schizofrenia? Na przestrzeni wieków cierpiących na schizofrenię nazywano różnie. Lunatykami, szaleńcami, wariatami. Uważano ich za osoby obłąkane czy nawet opętane. Ale dużo więcej mówiło to o naszych lękach, poziomie wiedzy i ignorancji niż o rzeczywistym obrazie tej choroby. Błędne jest na przykład potoczne przekonanie, że osoby chorujące na schizofrenię są często krzykliwe, napastliwe, łatwo wpadające w szał. W rzeczywistości dużo częściej są to osoby bardzo nieśmiałe, wycofane i skoncentrowane na swoich problemach. Dość myląca jest też nazwa złożona z greckich słów oznaczających umysł i rozszczepienie, sugerująca błędnie rozdwojenie jaźni czy też jakiegoś rodzaju rozszczepienie umysłu. Z powszechnych przekonań na temat schizofrenii, które też na szczęście są błędne, uważa się też, że diagnoza oznacza wyrok na całe życie. Tymczasem wielu pacjentów ma tylko pojedyncze epizody, które nie powtarzają się już nigdy lub też wracają do nich dopiero po bardzo wielu latach. Szacuje się, że z chorobą zmaga się 1% populacji i nie widać specjalnych różnic w różnych krajach. W klasyfikacji DSM-4 wprowadzono różne podtypy schizofrenii, jednak w DSM-5 ponownie z nich zrezygnowano. Wspólnie jednak uważa się, że najczęstsze objawy to urojenia, halucynacje, zaburzenia mowy, np. częste ześlizgi, niespójności, zachowania znacznie zdezorganizowane lub katatoniczne, spłycenie stanów afektywnych, czyli stępienie uczuć, alogia, czyli niezdolność mówienia, awolicja, czyli niezdolność do podejmowania decyzji. Oczywiście chorowanie na schizofrenię nie musi oznaczać pojawienia się wszystkich tych objawów. Do zdiagnozowania wystarczą dwa z tej listy lub bardzo silne, samodzielnie występujące halucynacje lub urojenia, które występują przez większość czasu, przez okres przynajmniej jednego miesiąca, o ile nie podjęto skutecznego leczenia. Do tego zachorowanie wiąże się zazwyczaj z bardzo dużym obniżeniem funkcjonowania chorego w takich obszarach jak życie zawodowe, relacje międzyludzkie czy higiena osobista. Aby postawić diagnozę, należy też wykluczyć inne przyczyny, takie jak zaburzenia schizoafektywne, zaburzenia nastroju czy ogólne zaburzenia rozwojowe oraz wykluczyć działanie np. substancji psychoaktywnych czy generalnie złego stanu medycznego. Rozdział drugi.
Czy schizofrenia jest zapisana w genach? Mimo że schizofrenia stanowi przedmiot badań od ponad wieku, to postęp w rozpoznawaniu źródeł tego zaburzenia jest bardzo powolny. Naukowcy przeprowadzili mnóstwo badań, by określić, czy podatność na schizofrenię może być dziedziczona. Badania nad bliźniętami, nad rodzinami oraz dziećmi adoptowanymi dostarczyły poważnych dowodów potwierdzających rolę genów w jej kształtowaniu. Jednocześnie badania nad bliźniętami i dziećmi adoptowanymi dostarczyły dowodów świadczących o niemałym znaczeniu czynników środowiskowych. Nie udało się jednak określić, co to za czynniki, ale jak się można przekonać, istnieje kilka obiecujących hipotez. Ze schizofrenią jest więc jak z wieloma kwestiami w psychologii, gdzie ciężko określić, jak dużą rolę odgrywa podatność genetyczna, a za jak dużą proporcję należy obarczyć czynniki tak zwane środowiskowe, jak na przykład wychowanie, przeżyte doświadczenia, czy właśnie środowisko, w jakim funkcjonujemy. Wśród tych czynników aktywizujących wymienia się najczęściej zaburzone relacje rodzinne, trudne środowisko dorastania, na przykład w ubóstwie, dorastanie w atmosferze zagrożenia, na przykład przekazywanie przez rodzinę dziecku takich przekonań, że świat to jest takie generalnie wrogie miejsce, pełne spisków, kłamstw. Do tego mówi się czasami o długotrwałym stresie lub jednorazowych traumatycznych przeżyciach, jakie dotknęły człowieka, u którego później pojawiła się schizofrenia, a nawet o problemach występujących jeszcze w czasie ciąży, które swoją drogą mogły też powodować na przykład bardzo silny stres u matki. Co przemawia też za rolą czynników środowiskowych w aktywizowaniu się schizofrenii, w rozwinięciu się tej choroby, jest to, że wśród bliźniąt zauważono, że dużo częściej współwystępuje ta najcięższa forma schizofrenii, kiedy na przykład ludzie zupełnie sobie samodzielnie nie radzą i całe swoje życie spędzają później na przykład pod opieką placówek psychiatrycznych. Jeżeli występuje ta lżejsza postać, jeżeli występują duże lżejsze zaburzenia z tego spektrum schizofrenii, to dużo rzadziej współwystępowało to właśnie par bliźniąt. I to by wskazywało na to, że wychowywani w tym samym środowisku, jeżeli było ono bardziej pozytywne, jeżeli nie sprzyjało ono tak bardzo rozwojowi tej choroby, no to ktoś zachorował po pierwsze lżej, a po drugie nie musiało się to aktywizować u obojga bliźniąt. Wiadomo więc na pewno, że do pojawienia się schizofrenii niezbędny jest podatny genetyczny grunt. Jak jednak wspominałem, nie wiadomo do dzisiaj, nie odkryto, jaki konkretny gen czy zespół genów odpowiada za tą chorobę. Niemniej to, nad czym się też bardzo mocno naukowcy zastanawiają, to jeżeli schizofrenia jest chorobą genetyczną, a osoby, które chorują na nią, mają, jak już wspominałem, dużo mniejsze szanse, żeby mieć później dzieci, żeby przekazać niejako swoje geny, mieć to potomstwo, to teraz dlaczego ten gen schizofrenii nie zanika w społeczeństwie? Nie obserwujemy, że jest coraz mniej przypadków, ten poziom utrzymuje się mniej więcej na tym stałym wskaźniku 1% i jest na ten temat kilka teorii. Rozdział trzeci.
Teoria kreatywnego genu schizofrenii. Skoro wiadomo, że występowanie schizofrenii w populacji nie zanika, to oznacza, że geny, ten zespół genów odpowiedzialnych za tą chorobę, muszą przekazywać nie tylko osoby chore, ale również osoby, które żadnych objawów nigdy nie wykazują. Pod kątem powodowania więc schizofrenii, tej konkretnej choroby, te geny są niejako u tych osób nieaktywne. Ale teraz, skoro nie tylko schizofrenia nie znika, ale też nie spada jej częstotliwość występowania od lat, musi to oznaczać, że te osoby niejako zdrowe, nie wykazujące objawów, jakby nadrabiają za te osoby chore, za te osoby wykazujące objawy i muszą niejako mieć przeciętnie więcej potomstwa niż średnia, żeby jakby cały czas utrzymać ten równy poziom. Między innymi dlatego naukowcy zaczęli poszukiwać, czy być może tego typu osoby, które nie chorują na schizofrenię, ale mogą mieć tego typu zespół genów w genach, czy one wykazują się jakimś specjalnym zespołem cech, który może wiązać się z tym, że niejako mają to większe rozrodcze powodzenie, jak to badacze elegancko nazywają. Żeby to zbadać, obserwowano na przykład przez lata rozwój dzieci matek chorujących na schizofrenię, które trafiały następnie do rodzin adopcyjnych i zastępczych. Co zaobserwowano? Dzieci, u których nie rozwinęła się schizofrenia, były bardziej spontaniczne, miały barwniejsze życie, wybierały twórcze zawody i uprawiały bardziej wyszukane hobby niż pozostałe dzieci. Carlsson, prowadzący podobne badania w latach 90. na Islandii, doszedł do wniosku, że osoby spokrewnione z osobami chorującymi na schizofrenię często wykazują różne rzadkie zdolności oraz mają większą umiejętność tak zwanego myślenia kojarzeniowego. Zafascynowany tymi odkryciami twierdził on nawet, że postęp społeczny i naukowy społeczeństwa być może nawet jest uzależniony od osób o schizofrenicznej strukturze. Nieproporcjonalna liczba najbardziej twórczych ludzi w dziedzinach filozofii, fizyki, muzyki, literatury, matematyki i sztuk pięknych często cierpiała na zaburzenia psychiczne. To jest oczywiście bardzo odważna teza, ale przypomina mi ona taki wątek z bardzo popularnej książki i oczywiście serialu Gra o Tron, w którym było takie powiedzenie o jednym z głównych rodów bohaterów serialu, Targaryenach, że zawsze kiedy rodzi się nowy potomek tej rodziny, to los rzuca monetą i albo będzie to osoba szalona, albo osoba wielka, obdarzona bardzo wieloma talentami. Oczywiście rzeczywistość nie jest taka czarno-biała, zero-jedynkowa, jest dużo szersze spektrum tego, jak to nasze życie może się potoczyć przy okazji jakichś trudności, czy pomimo tych trudności, na przykład psychicznych. Niemniej jednak ja ten wątek już poruszałem kilkukrotnie na kanale. Czy może być coś w tym, że jeżeli zmagamy się z różnymi trudnościami, mamy trochę w życiu pod górkę chociażby przez różne problemy psychiczne, to czy może to w jakiś sposób wiązać się z tym, że takie osoby są później bardziej twórcze, bardziej na przykład próbują wyrażać się artystycznie, dochodzą do różnych głębokich przemyśleń, czy nawet osiągają jakiś sukces w różnych dziedzinach życia. Jakby kwestii genetycznej nie jesteśmy w stanie tak naprawdę rozstrzygnąć. Tutaj naukowcy cały czas nad tym pracują. Przede wszystkim jak bardzo to jest nierozerwalne z tymi czynnikami środowiskowymi, to jak co na siebie wzajemnie wpływa. Niemniej jednak uważam, że jeżeli jest w ludziach taka podatność, taka czasami większa wrażliwość, również być może poczucie inności albo od dziecka nauczenie się tego, przyzwyczajenie się do zmagania z różnymi trudnościami, to absolutnie może to nas popychać. Jest to dość logiczne, że to będzie sprawiało, że szukamy trochę innych niż taki statystyczny, przeciętny człowiek form wyrażania siebie, form radzenia sobie z różnymi naszymi trudnymi emocjami, czy w ogóle trochę niestandardowej ścieżki naszego życia. Ale jestem bardzo ciekaw, szczególnie w tym wątku, Waszych opinii, więc serdecznie zapraszam do komentowania tego odcinka. Temat był, myślę, że poważny, dość trudny. Wątek z tym kreatywnym genem, myślę, że dość ciekawy. Absolutnie nigdy ostatecznie się pewnie, no może kiedyś się ostatecznie dowiemy. Jestem bardzo ciekaw, jak to tak w rzeczywistości wygląda. Może Wy macie jakieś inne jeszcze informacje w tym temacie. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach, w jakim kierunku może byście chcieli, żebym jeszcze rozwinął akurat ten wątek, czy inny związany z psychopatologią. Ostatnio trochę ponownie się wciągnąłem w tą tematykę, więc jestem bardzo otwarty na Wasze sugestie. Zapraszam jeszcze raz na swój Instagram, tak jak wspominałem, po więcej jakichś właśnie takich ciekawostek, inspiracji. Pamiętajcie o subskrybowaniu, jeśli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.